Witam Państwa. Dzisiaj chciałam razem z Państwem ugotować, czy znaczy się usmażyć kotlety mielone. Do kotletów mielonych potrzebujemy kawałek mięsa. Ja mam tu y, biodrówkę, taki schab biodrowy to się nazywa. Jest bardzo dobre mięsko, bo jest białe, ale można jeszcze z łopatki, można y, z szynki, z podszynki mięsko. Tak, takie, takie można jeszcze mięska, tylko już to jest najlepsze.
A ty ile tutaj masz?
Bielutkie. No tu jest, tu jest chyba kilogram dziesięć dwadzieścia, tak mniej więcej, nie, nie wiem, nie pamiętam ile.
Jaka waga?
Także mięso, gdy ktoś ma sprawdzone mięso mielone takie od y, jakiejś sprawdzonej u, u, u sprzedawcy, to można też sobie kupić, tylko no, żeby było to pewne mięso, bo nieraz tam dokładają kurczaki, tam różne cuda niewidy. Także lepiej, lepiej sobie kupić kawałek mięsa i zmielić.
Czy najlepiej samemu jest?
Do kotletów potrzebujemy do takiej wielkości jedno jajko, jedna cebulka taka, mniej więcej jedna kajzerka i to trzeba namoczyć. Jak jest mleko, to można w mleku, jak nie, to można w wodzie, tylko w zimnej wodzie. Troszkę wody gazowanej, tak ja mam lekko gazowaną. To tyle, tyle na pewno nie zużyję, ale tak sobie wlałam, żeby, żeby... I do smaku pieprz, sól, do otoczenia bułka tarta i do smażenia smalec. Ja tylko smażę na smalcu. Wtedy ma dobry smak. Bo niektórzy smażą na oleju, ale mnie to nie smakuje. Także robię tak, jak uważam, że jest najlepsze. Teraz namoczę, namoczę bułkę najpierw. Ja sobie namoczę ją w mleku. Musi być sporo tego mleka, żeby... No ale jak szkoda mleka, to lepiej wodą.
I kroję w takie, takie paseczki, żeby mi się zmieściły do maszynki. Można z, takiej, z takiego mięska można zrobić i, i schabowe kotlety też. Też są bardzo dobre, bo mięsko jest bardzo dobre. O, jaki, jaki kotlecik by wyszedł. Ale to trzeba właśnie mieć dobry sklep mięsny czy budka na bazarze sprawdzona. I paseczki pokroić. Jak kto ma ręczną maszynkę, to można kosteczkę sobie pokroić i wtedy maszynką ręczną zmielić. Cebulkę pokroję na cztery i też ją razem zmielę. Bułeczkę od okręcę. Nie musi być, nie musi być suszona bułka, może być czerstwa, taka no z poprzedniego dnia, czy tam jakiś dwudniowa, czy trzydniowa i wtedy też. I teraz skręcę. I teraz wycisnę bułkę. Bułeczka już się przez ten czas namoczyła. To mleko jeszcze nam się przyda, bo jak będę formować kotlety, to muszę sobie moczyć rękę, żeby się ładnie formowały kotleciki.
A bułkę dlatego na końcu skręciłam, bo wszystkie te mięsko, które zostało się w maszynce, to bułka wypchnęła. Teraz to sobie odstawię i, i teraz dokładam jedno jajko. Tu mam pieprz, tak nawet sporawo tego pieprzu. Ja więcej żadnych yy, przypraw nie używam, bo po prostu mnie nie smakują przyprawy do... A są w sklepach przyprawy do kotletów mielonych. Ale po co, jak mamy dobre mięso, to nie potrzeba nam żadnych przypraw. Wtedy czuć jest, co się je. I wyrabiamy. Nie, nie tak, że tylko rozrobić mięso, tylko trzeba porządnie wy, wyrobić to mięso. Tak jak ciasto drożdżowe się długo wyrabia. No, kotleta nie potrzeba aż tyle, ale trzeba porządnie wyrobić.
To ty tak łapiesz i ściskasz.
Nie. No tak, no tak, tak trzeba po, pomieszać to wszystko.
Łapiesz, ściskasz, a potem z dołu bierzesz.
No tak z, z boku biorę, tak, z boku, tak.
Przewracasz. Z boku.
Okręcam naokoło i, i, i tego. I mieszam, mieszam razem. Lepiej by było z wyższą, wyższą miską, ale nie byłoby widać, jak wyrabiam. O, mięso już jest, już jest sztywne, dlatego musimy dolać wody. Wtedy ono jest pulchne. Tak, nie wiem, dwie łyżki, trzy łyżki tej wody. Jak będzie jeszcze, jeszcze sztywne, to, to jeszcze dolejemy troszkę tej wody.
Jeszcze ciut za mało słone jest, tak mi się wydaje. Tak jeszcze odrobinkę tej soli.
A czy to trzeba doprawić, że zasłonę, czy, czy normalnie?
Nie tak, tak w miarę trzeba, tak. Nie, zasłona nie, nie. To tylko jak się pasztet robi, to, to troszkę musi być słońszy, albo galaretkę z nóżek, mus, jak już się doprawia, to musi być troszkę słońsze, bo później jest mało słone. A kotlety nie, nie. Kotlety to tak muszą być dobre, już mięso musi być dobre, żeby było dobre. Nie potrzeba.
Bo mi się zdaje, że też te potrawy, co w wodzie są, na przykład y, pierogi, czy żeby troszkę tak bardziej doprawić.
W środku farsz.
Mhm.
No, troszkę się wygotowuje na pewno, ale, ale tak, no, bardzo nie, nie, nie przesadzać, bo się później wodę soli, także ta sól tak nie ucieka. O, i już mamy dobre mięso. Już nie potrzeba nawet i wody dolewać. I teraz formujemy kotleciki. Nabieram, ale to ma sól na palcach. Nabieram taką garstkę i robię kuleczkę. Troszkę tak ją poklepać, żeby się o, ładne zrobiły. Ładny kotlecik. Tu wytrę tą wodę. I teraz mi potrzebna właśnie ta pozostała woda albo mleko, żeby umoczyć sobie palce. I kręcimy, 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 kręcimy i później uformować o ładny kotlecik.
Także nie jest to długie, długie gotowanie. Jak na obiad to ziemniaki wstawić, kotlety zacząć robić i razem się to wszystko już yy, zdąży zrobić. Najlepsze kotlety właśnie są prosto z patelni. Tylko trzeba troszeczkę dłużej ich potrzymać na patelni, żeby, żeby były usmażone. Także nie muszą być takie równiusieńkie wszystkie. No i później będziemy w bułce obtaczać i na, na tłuszcz i już. O, ten jakiś mi się dużo wzięło. A jak obtoczymy jeszcze w bułce, to będzie, będę robiła kratkę. Kiedyś to tak pamiętam, w takich barach mlecznych to było widać właśnie tą kratkę na kotletach mielonych. Teraz to chyba nikt się z tym nie bawi, żeby to było ładne.
A to później widać po usmażeniu?
Po usmażeniu widać, tak.
A ty lubisz sobie robić kotlety mielone na obiad?
Ja bardzo lubię kotlety mielone. Właśnie takie, takie dobre, z dobrego mięska. Są wspaniałe. Nie jakieś tam, już nie powiem z jakich sklepów się kupuje mielone, nie wiadomo z czego, z jakiego państwa i tak dalej. Ja takiego mięska to mogę, mogę zjeść jeszcze drugie tyle i nie boję się, że się coś mi stanie, że jakiś tam jakiś, wło-, jakiś włosieniec.
Tatara się nie boisz zjeść.
Tak, tatara nie boję się jeść, bo ja ze sprawdzonego źródła kupuję, a mięso na tatara to trzeba najpierw zamrozić. Jak w razie czego by się coś tam stało, jakiś niepożądany yy, byłby bakteria jakaś, tak, to się wymrozi wszystko.
Bakteria jakaś.
Także później bez obawy można jeść.
Z daleka wygląda to jak pączki.
Jak pączki właśnie. <laughs> No już dzisiaj na pączki nie będziemy smażyć.
A robiłaś w tym roku pączki?
Tak, robiłam pączki dwa razy. Smażyłam. Drugie były lepsze od pierwszych. Oczywiście. Także już zaczynamy post. To już się nic nie robi. Ani z mięska, ani, ani nic, ani nic.
To na ostatki kotlety.
Tak, na ostatki kotlety. No nie wszyscy, nie wszyscy cały yy, post poszczą, ale ja tak. Ja taki, moja wnusia też.
Przynajmniej będziemy się starać.
Tak. Kotleciki już mamy uformowane. Ja już włożyłam smalec, żeby się roztapiał. Wstawiłam już ziemniaki na obiad. Tak. I mamy surówkę, jarzynkę z buraków. Można ugotować sobie jarzynkę z marchewki z groszkiem, no jak. Czy sałatę do tego. No różne można przystaweczki sobie zrobić. I, i ziemniaczki, i mielony kotlecik. I bardzo, bardzo dobre. I teraz obtaczam bułce. O, jak mięsko jest dobre, to się nie rozpada. Trzyma się, trzyma się dobrze w całości. I robimy taką sobie krateczkę. O, takie, taka ładne, ładne te kotleciki wychodzą. O, już.
A tutaj całą kostkę smalcu dałaś?
Nie, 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 nie. Tu na razie włożyłam niedużo smalcu, tam z ćwiartkę. No nawet nie połowę. Tak, jak zabraknie, to, to do, dołożę, ale na razie nie potrzeba, żeby dużo wsiąkało smalcu. I ostrożnie kłaść, tak jak pączki, żeby, żeby się nie... Patrzyłam to do zielonego, to z, z cebuli. Yy, Żeby nie wsiąkało ten dużo, dużo tłuszczu. Ale takie ścisłe właśnie to nie, nie wsiąkają. Bo jak z takiego byle jakiego mięsa się robi, to, to właśnie rzadkie jest mięso i wtedy dużo ciągnie tłuszczu.
Długo trzeba smażyć.
No tak kilka minut z każdej strony. Jak chcemy, jak chcemy zjeść z tego od razu z patelni, to tak trzeba te trzy minutki z każdej strony posmażyć. Niczym ja dołożę ostatnie, to te pierwsze już prawie na jedną stronę będą smażone. Takie troszkę przykręciłam gaz, żeby się nam nie, nie spiekały bardzo. Ten jeszcze bielutki, ten jeszcze też. Ten można go przekręcić.
I to tylko po razie się obsmaża z każdej strony, czy jeszcze raz?
No tak, można jeszcze raz, jak się będzie prosto z patelni jadło, to trzeba jeszcze raz go przekręcić. No, żeby, żeby wiadomo było, że porządnie się usmażyło do samego środka.
To widzimy się na degustacji.
No to, no tak. To na razie dziękuję Państwu i zapraszam na degustację. No, dziękuję się. Do zobaczenia. Już obiad mamy ugotowany i zapraszam Państwa do degustacji. Ukroję najpierw kotlecika i pochwalę się, proszę.
Usmażył się.
Usmażony, tak, usmażony, bardzo ładny. Podobno bardzo dobry, bo już wnusia próbowała. Także i mam ziemniaczki, buraczki i kotlecik.
To tak z godzinę trzeba poświęcić, żeby zrobić.
Godzinę, no tak, godzinę trzeba poświęcić. Tak wszystko razem, że jak wstawić ziemniaki, kotlety, smażyć, no to to godzinę czasu.
Z burakami najlepiej ci smakuje?
Akurat mam buraki. Ale tak właśnie dobre jest połączenie z burakiem.
Smacznego, babciu, ci życzymy.
Dziękuję bardzo. O, odwiedziły mnie dzieci. Także na degustację zaprosiłam. Także życzę Państwu miłej zabawy, gotowania, smacznego i do zobaczenia. Może jeszcze coś wymyślimy z nóżką i pokażemy Państwu. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.